Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik z serii farbowania włosów. No więc jak widzicie, mam mokre włosy, bo umyłam i powiem Wam, że przed rozpoczęciem farbowania muszą być umyte i wysuszone włosy. Nakładamy piankę na suche i umyte <laughs> włosy. Włosy mam wysuszone i pamiętajcie o tym, żeby założyć jakąś koszulkę, która jest niezbyt wyjściowa, której Wam nie będzie szkoda, bo pianki plamią ubrania.
Więc mama pofarbowała mi włosy, póki są mokre, powiem wam kilka rzeczy, że musicie spłukiwać włosy, dopóki woda nie będzie czysta, przezroczysta i potem i za każdym razem po umyciu włosów one będą jeszcze lekko odbarwiały, więc polecam położyć jakiś niechciany ręcznik na poduszkę, żebyście nie mieli brudnej poduszki. W sumie co jeszcze? Co z deszczem, bo raczej jeszcze mi się nie zdarzyło, ale mogą lekko spływać kolory na ubrania, więc nie polecam nosić białych rzeczy. Ja miałam biały kołnierz zawsze od niebieskich <laughs> włosów, więc tylko tyle mogę wam na razie powiedzieć. I jak wysuszę włosy, jak mi się coś przypomni, to zaraz pewnie opowiem wam coś więcej. No więc kochani, widzicie efekt końcowy. Te włosy są takie, można powiedzieć, arielkowate. I pod różnym kątem światła są one takie lekko różowe, co mi się nawet podoba, że nie są takie bliżej pomarańczu od czerwieni, tylko w stronę różu. I <clears throat> w opisie dostaniecie link do notki, w której odpowiadam na bardzo dużo pytań dotyczących włosów, farbowania i pianek. Inne filmy, w których również farbowałam włosy. I jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, które się nie powtarzały na temat farbowania, serdecznie Was zapraszam do Aska w opisie, gdzie odpowiadam na Wasze pytania, albo po prostu do pytania pod filmikiem. Mam nadzieję, że Wam się podobał i jesteście z niego jakoś w miarę zadowoleni. Zaspokoiłam jakoś Waszą ciekawość co do następnego koloru włosów. I powiedzcie mi, jak Wam się podoba nowy kolor. Pa, pa!